Cześć, witam Cię na moim kanale Burleska od kuchni. Ja jestem Madame de Minou i będę Twoją przewodniczką po świecie burleski. Zaczynamy! Na początek słowo przeprosin dla tych, którzy nie doczekali się odcinka tydzień temu. Otóż mam tyle roboty z atelier, z wprowadzaniem nowych produktów na stronę, że naprawdę nie miałam już ani siły, ani czasu, żeby zrobić wszystko tak jak należy i odcinek powstał. Powstał, ale był niestety ubogiej jakości. Wiem, że zawsze mówię, że zrobione jest lepsze niż doskonałe, ale niestety w tym przypadku niedoskonałość była aż tak duża, że postanowiłam dać sobie spokój na ten tydzień. Wy przeżyliście, ja przeżyłam, a teraz się rehabilituję i mam nadzieję, że już mi się uda utrzymać tę regularność w publikacjach. Więc wracając do tematu, który zaczęłam 2 tygodnie temu, czyli burleskowe włosy. Dzisiaj opowiem Wam o stylizacji. Triki, jak robić, jak nie robić, skąd czerpać inspirację. No, zaczynamy! Jak pewnie zauważyliście, większość performerek, które reprezentuje ten klasyczny nurt burleski, ma na głowie klasyczne uczesania retro. Zmierzam do tego, że te fryzury nie są wcale proste w wykonaniu. A to oznacza, że żeby osiągnąć taki efekt, jak ja mam dzisiaj, z którego i tak nie jestem wybitnie zadowolona, bo przyznam Wam się, że ja nie czuję się ekspertką, nie czuję się specjalistką od układania fryzur. Uważam, że w kraju jest cała masa dziewczyn, które czeszą się lepiej i nawet nie muszą to być performerki. No, a ja po prostu używam tego, co mam, jestem z tego w miarę zadowolona i tego też używam na scenie. Więc z perspektywy nieekspertki powiem Wam rzecz, do której sama dochodziłam dosyć długo i w jako takich bólach. Nie łudź się, że fryzura, którą sobie wymarzysz, wyjdzie Ci za pierwszym razem. Po prostu o tym zapomnij i tyle. Pamiętam swoje początki w burlesce. Ja wtedy nie wiedziałam, jak zakręcić włosy porządnie, tak żeby one wyglądały tak, jak mają wyglądać. Każdy przez to przechodził. Ale jeśli chcemy już podnieść jakość naszego wyglądu, podnieść jakość naszego pokazu, no to warto o ten aspekt wyglądu zadbać. A nie dzieje się to w żaden inny sposób i nie ma innej drogi niż po prostu próby, błędy, nauka, próby, błędy, nauka, próby, błędy, nauka i tak w koło Macieju trzeba próbować. Też nie będzie tak, że pierwsza fryzura, którą wykonasz, wyjdzie Ci dokładnie taka jak z tutoriala. Dlatego też, jeżeli zaczynasz dopiero swoją przygodę z burleską, poświęć odpowiednio dużo czasu na przygotowanie swoich włosów. Dlatego zdecydowanie odradzam improwizację w kwestiach włosowych, bo improwizacje mogą się niestety, ale nie skończyć za dobrze. Ja tak próbowałam kilka razy zrobić, no i efekty były takie, że trzeba było potem ratować się na chwilę przed wyjściem na scenę. Nie polecam.
A jeśli mowa o nauce, to uczyć się warto od najlepszych. Teraz chciałabym Wam podać parę kanałów, z których naprawdę warto czerpać wiedzę na temat układania włosów, techniki, dzielenia na sekcje, sposoby kręcenia, cała masa fajnych porad, praktycznych porad, jak układać włosy w stylu retro. Oto one. Pin-Up Palmer. Rudowłosa piękność, która specjalizuje się we fryzurach z lat 40., 50. Przepiękne makijaże, przepiękne włosy, świetna technika, warto zaobserwować. Cherry Dollface. Fantastyczna stylistka, która ma na swoim profilu całe mnóstwo bardzo różnorodnych fryzur, pomysłów na to, jak zastosować dodatki. Bardzo fajnie opowiada, bardzo dobrze się jej słucha i bardzo dobrze się ją ogląda. Bardzo polecam zasubskrybować jej kanał, na pewno znajdziecie tam coś dla siebie. Pin-Up Doll Ashley Marie. Super warsztat, super pomysły. Z makijażem nie do końca trafia w mój gust, ale wiadomo, nie musi mi się wszystko podobać. Ważne, żeby Wam się podobało. Naprawdę kawał dobrej roboty, jeśli chodzi o tłumaczenie jej technik fryzjerskich. Pokazuje dużo fajnych kosmetyków, dużo fajnych trików i dużo naprawdę prostych fryzur, które można zastosować na co dzień. Rachel Maxi. To jest dziewczyna, która łączy w sobie miłość do wszelkich staroci, stylu retro i odrobinę komedii. To, co ona robi w swoich nagraniach, to jest naprawdę majstersztyk. Jej nagrania są nie dość, że fajnym źródłem wiedzy i pomysłów na to, jak dać trochę stylu retro do codzienności, ale też są <laughs> po prostu prześmieszne, naprawdę. Genialne jest nagranie, jak próbuje wykonać fryzurę robioną przez Pin-Up Palmer. To po prostu złoto. Jest też bardzo inspirująca w innych kwestiach, na przykład ponownego użycia starych przedmiotów czy starych ciuszków. Oczywiście linki do kanałów tych pań znajdziecie w opisie filmu. Nie ma co wynajdować koła na nowo. Fryzura, którą pewnie widziałaś w jakimś pięknym filmie, czy Rita Hayworth, czy naprawdę jakakolwiek inna ikona stylu, która ma jakieś bardzo klasyczne retro uczesanie, to to uczesanie zostało już rozpracowane 1000 razy. Wystarczy sobie wpisać YouTube, tutorial, vintage hair, coś tam, coś tam i będziesz miała krok po kroku, jak to zrobić. Jeżeli szykujesz się do swojego debiutu scenicznego albo po prostu chcesz znaleźć jakąś odpowiednią fryzurę vintage dla siebie, znaczy fryzurę retro dla siebie, to szukaj, oglądaj, sprawdzaj, przetestuj 20 fryzur, 20 różnych upięć, dopiero wtedy znajdź swoją własną fryzurę. Wiele performerek stawia na taki uniwersalny, klasyczny look. Na przykład ja tak mam, Lilette tak ma, że my praktycznie zawsze mamy praktycznie takie same włosy. To jest duże ułatwienie z tego powodu, że jeżeli w ciągu jednego wieczora mamy na przykład 3 pokazy, które są w miarę w zbliżonej estetyce, to nie musimy się już martwić o to, że musimy nie dość zmienić kostium, nie dość, że poprawić makijaż, to jeszcze musimy coś tam sobie zmienić. A często to jest nie takie łatwe, bo Włosy są dosyć sztywne. Tutaj jest tapir, to jest skorupa z lakieru i przerobienie tego na jakiś inny kształt wcale nie jest takie proste i też może zaowocować jakimś no nie do końca pożądanym efektem. Inni performerzy natomiast zdecydowanie wolą postawić na różnorodność, zmieniają uczesania praktycznie co numer i to też jest super, to też jest fajne, bo no, dużą zaletą tego jest właśnie ta różnorodność. Te włosy się nie nudzą, choćby nie wiem, jakie one były piękne, no to nawet <laughs> najpiękniejsze klasyczne uczesanie kiedyś się po prostu znudzi. No ale niestety performerki typu ja i Led będziemy po prostu nudziarami w kwestii włosów. Scena lubi mocny kolor. O ile w codziennym życiu modne dzisiaj są takie rozwiązania jak na przykład jakieś ombre, sombre, balejaże, pasemka, różnego rodzaju prześwity, że trochę bardziej blond, trochę bardziej refleksy, trochę coś tam, trochę coś tam i to fajnie daje objętość tak optycznie, wizualnie. I to na co dzień działa, ale na scenie jest to jedno z gorszych rozwiązań. Bo to jest takie trochę chcemy, trochę nie chcemy. No niestety, co tu dużo mówić, ale scena lubi konkret i lubi moc. Najlepszym tego przykładem jest jeden z plakatów trasy koncertowej Dity. Tutaj Dita występuje w trzech bardzo intensywnych perukach. Pierwsza to jest klasyczny jej kolor, czyli krucza czerń, drugi to platynowy blond, a trzeci to jest płomienny rudy. Taki jak mój prawie. W komentarzu możecie dać znać, w którym kolorze Dicie jest najlepiej, bo jak dla mnie to chyba jednak brunetka wygrywa. Ale nie sugerujcie się tym. Te trzy kolory, czyli mocny rudy, czerń i platyna, to są kolory, których znajdziecie najwięcej na w ogóle światowych scenach burleski. To jest po prostu moc i ta moc robi robotę na scenę, ona dodaje dużo charakteru. Poza tymi w miarę jeszcze normalnymi kolorami, jak rudy, czerń czy blond, scena uwielbia inne, konkretne, żywe, zupełnie nienaturalne kolory. Czyli na przykład róż, zieleń, niebieski, żółty. Te kolory super się sprawdzają, no ale powiedzmy sobie szczerze, mało który performer zdecyduje się, żeby na stałe przefarbować włosy na tak zdecydowany, konkretny kolor. Ale to nie znaczy, że takich włosów nie da się zrobić na chwilę. I do tego służą peruki. Peruki to jest fantastyczne rozwiązanie, jeżeli chcemy szybko zmienić fryzurę, szybko zmienić kolor, szybko zmienić długość włosów. Ale zanim przejdziemy do peruk, pogadamy jeszcze chwilę o półśrodkach. Teraz zdradzę Wam parę oszustw, które można swobodnie zastosować na scenie, jeśli chcemy szybko zmienić sobie fryzurę albo jakoś ją ulepszyć, udoskonalić, ale też po prostu nawet na co dzień, na imprezę, czy po prostu w stylizacji włosów. Oszustwo numer 1.
Wypełniacze. To jest wypełniacz typu donat. On jest tutaj pyk, otwierany na zatrzask. Są też takie pączki, to można kupić w każdym sklepie z akcesoriami do włosów, w H&M, ale na AliExpress też da się zamówić przecież dokładnie to samo, tylko że 5 razy taniej. Taki donat służy do tego, żeby zrobić wypełnienie koka bez tapirowania włosów. Włos się wtedy nie niszczy, a sposób użycia takiego pączka znajdziecie spokojnie na pierwszym lepszym tutorialu na YouTubie. Może sama kiedyś też taki wyprodukuję, ale nie będę się na tym dłużej rozwodzić. Tego typu donat sprawdzi się fantastycznie, jeśli mamy na przykład headpiece, to znaczy jakiś element na głowie, który być może nie jest zbyt stabilny. Taki donat możemy sobie zamontować albo na samym czubku, albo z tyłu, albo nisko nad karkiem. Będzie cudowną bazą do wszelkiego rodzaju dziwnych, nietypowych ozdób na głowę. Czasem faktycznie jak masz ten pióropusz, czy nie wiem, kwiata, czy cokolwiek innego, co sobie wymyślisz, to może być ciężkie w zamontowaniu. No bo tutaj druty, tutaj trzeba coś tam, tu będzie niewygodne, tu się będzie wbijać, tu na spinki, tutaj nie ma do czego przypiąć. Donat, dobrze zamocowany donat i przypięty wsuwkami do włosów jest genialną bazą na wszelkiego rodzaju różne dodatki. Wtedy nie przyczepiasz wsuwkami dodatków do włosa natapirowanego, tylko wbijasz spokojnie w gąbkę i jest git. Do czego się nie nadaje donat? Na pewno trzeba zwracać uwagę na to, jaka będzie choreografia, bo ja szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie choreografii, w której, wiecie, tak, chciałabym się dać ponieść, tu zarzucić włosem, tu machnąć, no to z donatem, który mi robi koka, to raczej już nie zarzucę. Więc nie tylko patrzymy na kostium i ozdoby, ale też patrzymy na choreografię. Nie każda fryzura będzie pasować do każdego tematu numeru. Chyba że jest klasyczna, to wtedy pasuje zawsze i wszędzie. Takich kształtów wypełniaczy jest cała masa. Są wypełniacze, które są mniej więcej tego rozmiaru i daje się je na grzywkę, one są trochę inaczej skonstruowane, mają inny kształt. Można zrobić taką, wiecie, grzywkę a la Betty Page. Są też takie wypełniacze, które się montuje tutaj na czubku, ale troszeczkę z tyłu. Montuje się to w taki sposób, że zakrywa się je włosami i przypina. Wtedy to wygląda, jakby miały lepszą objętość, trochę tych włosów jest wtedy optycznie więcej. Fajne oszustwo, nie? Ciekawostka. W epokach, kiedy modne były fryzury z dużą objętością, z dużym, wiecie, żeby one były napuszone, że nie przylizane, nie takie zmokła kura, tylko w momentach, i to na przestrzeni praktycznie całej historii ludzkości, aż do lat 50. zeszłego wieku, czyli całkiem długo, była stosowana taka praktyka. Kiedy pani czesała włosy do snu wieczorkiem taką piękną porcelanową albo drewnianą szczotką z włosa dzika albo z czegoś tam, z czegoś tam, i tak czesze, i tak czesze i czesze, te 100 pociągnięć, służąca i robi to 100 pociągnięć, to potem pani bierze szczoteczkę Wyciąga z niej te włosy, wszystkie włosy, które jej wyjdą z czesania i wkłada do takiego eleganckiego, pięknego pojemniczka, gdzie tych włosów ma już naprawdę sporo z miesięcy. Potem te włosy się ze sobą plącze, robi się takiego dreada, dosyć luźno splecionego i taki włos w kolorze naturalnego włosa tej właśnie pani może robić za wypełniacz, może robić za dodatkową taką właśnie gąbkę, za takiego donata w fryzurach, które potrzebują więcej objętości. Pamiętajmy o tym, że lakier do włosów, który robi nam utrwalenie fryzury, jest stosunkowo młodym wynalazkiem. No i kiedyś kobiety musiały radzić sobie inaczej, na przykład włosami sprzed paru miesięcy. Kolejne oszustwo to są treski. Treski to świetna sprawa, jeżeli chcemy szybko osiągnąć w miarę naturalny efekt. Wystarczy dobrać treskę do koloru swoich włosów, zamontować i mamy zupełnie inną fryzurę dosłownie w, nie wiem, 2 minuty. Nie trzeba nawet zbytnio niszczyć fryzury, którą się ma. Może w ogóle słowo wyjaśnię, co to jest treska. Treska to jest taka mini peruka w różnych kształtach. Kępka włosów, która udaje Ci jakby gotową fryzurę, ale ona nie służy, żeby zastąpić Ci włosy, tylko żeby uzupełnić włosy. Chyba najpopularniejszym kształtem treski jest po prostu zwykły kucyk. Bardzo często używany do numerów fetyszowych, wtedy robisz sobie kitkę na głowie, jak Ci Twoja kitka starcza na tyle, to kupujesz sobie 70-centymetrowy kucyk, owijasz wokół Twojego kucyka, przypinasz mocno wsuwkami ten kucyk sztuczny do Twojego własnego, tylko naprawdę trzeba zrobić to mocno, bo już nieraz widziałam, jak dziewczyna robi zium i treska leci w jedną stronę, a jej głowa leci w drugą stronę. Potem trzeba zbierać treski z publiczności. Kwestia techniki zamontowania. Treska jest stosunkowo tania, błyskawicznie się ją montuje, jest prosta do zamontowania, no ale trzeba to <laughs> zrobić dobrze. I od razu daje Ci zupełnie inny efekt. Zmienia Ci praktycznie włosy momentalnie. Kolejnym fajnym kształtem treski jest imitacja loków z lat 40. Ja to nazywam po prostu kupa loków. I to wygląda faktycznie jak taki trochę alien z takich poskręcanych różnych tych. Super to wygląda na paniach, które raczej do najwyższych nie należą. Bardzo często używa jej Holly's Good i Katrin Gainter. Ostatnio też widziałam sobie, zaopatrzyła się w taką treskę. Duża oszczędność czasu i <laughs> oszczędność po prostu na zdrowiu Twoich włosów. Nie męczy się ich lokówką. I tego typu treska do złudzenia przypomina naturalne włosy, wystarczy tylko odpowiednio dobrać kolor. No i oczywiście porządnie przypiąć i tym już można machać. Tak, już machać fest. Kolejny bardzo często wykorzystywany kształt treski to są grzywki. Grzywka chyba taka najbardziej popularna to właśnie w stylu Betty Page.
Kolejny rodzaj treski. Bardzo ozdobna, bardzo elegancka i tutaj już nie da rady oszukać, że to są nasze włosy, tylko to będzie taki po prostu dodatek do fryzury. To jest falka. Jak falka jest zdobiona cyrkoniami, to już w ogóle jest szał. Taką falkę można sobie po prostu przykleić dosłownie do czoła i udawać, że masz taką piękną, wylizaną, idealną falę. Bardzo często dziewczyny używają tego w konkursach tanecznych. Taniec towarzyski lubi błyskotki, lubi takie ulizane rzeczy i to jest na maksa idealne rozwiązanie do tego. Mi się to trochę kojarzy z narzeczoną Frankensteina. Ona miała takie dwa siwe pasemka tutaj, więc może jest pomysł na numer, tak? Może jest pomysł na numer. Taką falkę można znaleźć spokojnie na AliExpress, ale myślę, że też nie będzie problemu ze zrobieniem jej samodzielnie w domu z jakiegoś zwykłego pasma włosów kontrastującego czy zbliżonego do własnego koloru naturalnego albo farbowanego. I ostatnia dosyć popularna forma treski, czyli zwykły warkocz. Warkocz im dłuższy, tym lepszy, im grubszy, tym wiecie, taka masa, o tyle włosów, taka siła kobieca, jak Red Juliet w swoim najnowszym numerze Salome, które mieliście zobaczyć 17 kwietnia, ale nie zobaczycie, bo nas znowu zamknęli. Yeah! Kiśmy się dalej, artyści niech zdechną z głodu, bo przecież my nie musimy jeść, nie? Skąd treski brać? Można ryzykować brać z AliExpress. Na AliExpress są różni sprzedawcy i różni sprzedawcy mogą sprzedawać różną jakość rzeczy. To nie jest tak, że jak weźmiecie coś z Ali, to wszystko będzie złe. Nie. Tam są i dobre, i złe rzeczy. Odradzam raczej branie najtańszych. Te ze średniej półki cenowej mogą być już w miarę dopuszczalne, a te droższe, no to wiem, że boli, jak wydaje się na AliExpress tyle, co w normalnym sklepie, ale jakość może wtedy miło zaskoczyć. Treski tak naprawdę można zamówić w pierwszym lepszym sklepie z przedłużaniem, z akcesoriami do przedłużania włosów. Tego jest cała masa na rynku. Ja sama nie korzystam, więc nie mogę nic polecić. Ale jeśli macie jakieś sprawdzonych dostawców, sprawdzone firmy, które oferują fajnej jakości włosy, no to zapraszam do komentowania. Na pewno ktoś skorzysta. Może nawet ja. W kwestii przedłużania włosów, sztucznych włosów, wypełniaczy i tak dalej. Jak już pewnie wiecie, ja nie jestem specjalnie fanką doczepiania czegoś na stałe. Rzęsy mnie wkurzają, paznokcie mam swoje, a włosy to bym chyba sobie wyrwała od razu z głowy. I szczerze też nie widzę zbytniego sensu w przedłużaniu i w zagęszczaniu włosów na stałe. Są jakieś tam te zgrzewane, jakieś takie, że pasemko do pasemka się przykleja. Jeśli nie występujesz i przedłużane włosy albo zagęszczone włosy robią Ci dobrze w głowie, jeśli czujesz się z tym lepiej, to pewnie spoko, rób. Ale na scenie, szczerze mówiąc, nie jestem pewna, czy to będzie najlepsze rozwiązanie. Jeśli już chcesz sobie tych włosów dodać, To może już w ogóle je zmień całkowicie. Po co masz się jeszcze męczyć z ich układaniem, skoro można pójść na całość i wziąć? Ja Wam się muszę przyznać, że od dłuższego czasu chodzi za mną zakup peruki, ale takiej porządnej, takiej do złudzenia przypominającej naturalne włosy w moim kolorze. I nawet planowałam sobie kupić taką perukę w zeszłym roku, ale że wszyscy wiemy co, no to niestety miałam inne priorytety finansowe, takie jak na przykład żwirek dla kota i rachunki. Chwilowo więc pomysł zakupu peruki poszedł do szuflady, ale mam nadzieję, że niebawem wrócimy do normalności i będzie mi dane wrócić normalnie do pracy. Peruki mają swoje wady i zalety. Wady? Jest gorąco, latem to dosłownie gotuje Ci się mózg. Swędzi pod nimi głowa. Wiele z nich wymaga odpowiedniego zamocowania, co też jest jakąś umiejętnością. Trzeba umieć ją odpowiednio przyspawać sobie do głowy, żeby można było w niej występować. Staram się wymyślić jeszcze jakąś piątą wadę, ale chyba nie ma, bo zdecydowanie więcej peruki mają zalet. Uniwersalność. Jedną perukę możesz użyć do wielu pokazów. Oszczędność czasu. Dla porównania włosy, które mam dzisiaj, razem z zakręceniem zajęły mi mniej więcej godzinę. Założenie peruki? Minuta. Można szybko i bezboleśnie zmieniać włosy między pokazami. Dla porównania, jeżeli miałabym zmieniać te włosy, to zajmie mi to dużo więcej czasu, dużo więcej się naklnę, dużo więcej włosów sobie wyrwę i się wkurzę i nic mi z tego pewnie nie wyjdzie. Dlatego nie zmieniam włosów między pokazami, bo to po prostu nie ma sensu. Możesz mieć każdy kolor, jaki sobie wymarzysz. Tutaj niby też, ale ten kolor mi zostanie, a tu mogę go usunąć, jak mi się nie będzie podobał. Oszczędność Twoich włosów. Sorry, ale 220 stopni na lokówce, nawet z termoochroną. Do tego tapir, do tego lakier, do tego rozczesywanie i potem jeszcze raz rozczesywanie tego wszystkiego, jak się chce to zdjąć, no to nie odbija się pozytywnie. Peruka nie ucierpi. Znalazłam piątą wadę peruki. Cena. Peruka, którą ja sobie wypatrzyłam, kosztuje koło 1300 zł. I wiecie co? Ja dam tyle za nią, dlatego że to jest moje narzędzie pracy. A jak wspominałam w odcinku Burleskowe Finanse, albo kostium, albo już nie pamiętam, to jest narzędzie pracy, o które trzeba dbać i w które trzeba zainwestować. Ciekawa jestem, czy jak wystąpię w niej po raz pierwszy, to ktoś się zorientuje, że to nie są jej prawdziwe włosy, ale pewnie tak. Ważne, żeby miała rude loki. I teraz skąd brać peruki? Tutaj już AliExpress bym odradzała, bo tam naprawdę może przyjść zupełnie, zupełnie coś innego. Raczej szłabym w lepszych kierunkach i też niestety trochę droższych.
Otóż peruki mają parę swoich progów jakościowych. Pierwszy próg jakościowy, czyli plastikowy śmieć, którego nie należy kupować, żeby nie zanieczyszczać planety, bo to po prostu nie ma sensu. To są wszystkie te śmieciowe peruki z seks shopów, z Allegro, z AliExpress, te najgorsze. To się nie nadaje kompletnie do niczego. To w ogóle wywalamy z pamięci i tego nie ma. Drugi próg, mniej więcej granice cenowe 50-70 zł, to dalej nie jest coś, w czym radziłabym wychodzić na scenę. Ta peruka to jest raczej po to, żeby pójść sobie na imprezę w stylu przebieramy się, będziesz Kleopatrą, a ty będziesz Szehrezadą, a ty będziesz kimś tam, to jest okej. Ale żeby wyjść tym na scenę do ludzi, to jednak trzeba trochę, odrobinkę, trochę wyżej, trochę jakościowo, wiecie, siary, żeby nie robić. Takie minimum jakości peruk, takie oczywiście, że dalej będzie widać, że to nie jest prawdziwy włos, że to jest peruka, no to mniej więcej stówkę trzeba wydać. 120 to już może być sensownie. I tutaj już się nam robi, otwiera się naprawdę całkiem spory wybór, bo wiele seks shopów, szczególnie nowych, będzie już miało na stanie całkiem sensowne peruki, nawet być może właśnie w takiej cenie, ale nawet na stronach z kostiumami znajdziecie peruki nieco lepszej jakości, właśnie takie w granicach 100-120 zł, to już tam coś tam się już da sensownie znaleźć. Kolejna klasa peruk to już są raczej peruki, które są tkane za granicą i to są właśnie takie malutkie dzieła sztuki, gdzie są robione w jednym egzemplarzu, można je zrobić na zamówienie i tego typu peruk należy szukać na przykład właśnie na Etsy. Jest jeszcze parę innych marek, znajdziecie je na dole w opisie odcinka. No i chyba najdroższa klasa peruk to są peruki z włosów naturalnych, które kompletnie nie nadają się do noszenia na scenie. Absolutnie to jest w ogóle coś, o czym zapominamy. To są peruki do noszenia na co dzień, zazwyczaj przez kobiety, które dotknęła choroba i przez co potrzebują po prostu naturalnych włosów, żeby wyglądać naturalnie. A my jak już sobie ustaliliśmy, to zostańmy przy tych mocnych, zdecydowanych kolorach, a naturalny włos w naturalnym kolorze zostawmy do noszenia na co dzień ludziom, którzy tego potrzebują. Jest taka niepisana zasada, że im większy headpiece, tym gorsza fryzura. To znaczy, jeżeli coś nam nie wyjdzie, to wszystkie te kwiaty tutaj, wszystkie te piórka, wszystkie te jakieś tam inne dodatki nam to skutecznie zamaskują. I to jest złota rada dla wszystkich, którzy nie lubią się czesać. Ja nie lubię się czesać, dlatego zawsze coś mam we włosach, żeby nie było widać moich niedociągnięć fryzjerskich.
Podsumowując, fryzura sceniczna rządzi się swoimi prawami. Zazwyczaj są to uczesania w stylu retro i jeśli chcesz się ich nauczyć, to nie ma innej opcji niż tylko próby i błędy. Fryzura jest tak jak kostium. Ona może mieć dosłownie tyle samo do powiedzenia, co twój gorset czy element garderoby. To jest element twojego wizerunku i nie można tego pominąć. Masz dwie opcje do wyboru. Albo czeszesz się sama, albo zostawisz to perukarzowi. Obie opcje są świetne. Wybierz, która jest dla Ciebie lepsza. Jeśli zdecydujesz się na samodzielną stylizację swoich własnych włosów, próbuj, ucz się, doskonal swoje umiejętności. Nie bój się poparzyć lokówką i tak to zrobisz. Jeśli chcesz być dobrą performerką, jeśli chcesz dobrze wyglądać na scenie, włosy muszą być w jakiś sposób ułożone. Nie chcesz tego robić? Nie musisz. Wtedy zainwestuj w perukę. Ale najgorsze, co może być, to jest włos niedotknięty żadną pracą. Żadnej treski, wypełnienia, żadnego zakręcania, żadnego ułożenia, nic. No i bardzo mi przykro, ale to jest po prostu bardzo nieprofesjonalne podejście do pracy, którą się wykonuje, nawet jeśli wykonuje się ją tylko i wyłącznie na poziomie hobbystycznym. Naprawdę dysponujemy dzisiaj tak szeroką gamą produktów do stylizacji, tak dużą gamą wypełniaczy, tresek, peruk, wszystkiego, że wyjście z włosami, które nie zostały przygotowane, to jest naprawdę nieobraźliwe dla publiczności. To jest performer, który jest nieprzygotowany do występu. A jeśli nie chce Ci się bawić z tymi wszystkimi lokówkami, sprayami, grzebieniami i tak dalej, to też jest okej. Nie każdy musi lubić rzeczy fryzjerskie, nie każdy musi umieć to robić. Może masz inne priorytety w swoim pokazie i to też jest okej. Ale wtedy peruka. Na dziś to już wszystko. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i dobre słowo poniżej. Będzie mi bardzo miło, jak przeczytam jakiś przychylny komentarz. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj mój kanał, bo tak trzeba. Tam są zawsze fajne nowości. A jak już wrócimy do normalnych czasów, to będę tam też wrzucać aktualności, gdzie będę podróżować, gdzie będę występować, więc chyba warto, nie? A jeśli szukasz jakiegoś prezentu dla swojej wybranki, albo ty jesteś wybranką i chcesz zaskoczyć swojego mężczyznę jakimś pięknym outficikiem, na przykład takim niebieskim peniuarem, albo takim przezroczystym peniuarkiem, albo parą pięknych niebieskich pasties, to zaobserwuj mój Instagram Atelier Minou i fanpage o tej samej nazwie. Wrzucam tam nowe produkty, które są robione tylko w jednej sztuce, więc łapcie póki są. A my widzimy się za tydzień. Cześć!